Lasagna. Witam ziomale w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy robić test chipsów słonych. Zobaczymy, co one tu skonstruowały, kurwa. Aura nam trochę nie dopisuje. No, ale chyba się nie rozmydlimy, kurwa, ale tam nie ma problemu. Fajnie to zrobione, nie? Kurwa, mel. Taki na grillka. Ale się spierdoliła ta pogoda, ja pierdolę. No kij w dupę, jakby tam wyszła jakaś chmura, by pulało trochę, nie? A tu kurwa jest zaciągnięte, to będzie dawać sandał jak skurwysyn. No pierdolnęło równo. No ziomale, zrobiliśmy taką sobie małą przerwę, bo trochę nam wyskoczyło, zaczęło nam rzucać ziabami, jak to się godo.
Lapi pipo.
Po Świętokrzysku, ale już wracamy do tematu, pomalutku, krasnoludku, jak to się mówi. Pierwszy chips mamy Monster Minch. Namalowali nam tu, że oryginal, no pożyjemy, zobaczymy, co to za oryginal, kurwa. Lukniem tematem. Nie ma mocy. O, ziomale, do piany polecam. Jeżeli chodzi o mój gust, to spoko luz. Monster Minch. 1 na 10 daje. Siódemkę daję, bez mydła. <laughs> Teraz lukniemy drugie. Chipsy w kotle smażone, prażone. <laughs> Solą morską, o, pierwszy raz się z takim czymś spotykam. Zobaczymy, czym to pachnie. Jeśli lubicie słone do piany, to polecam. Ja jestem na przykładowo smakosz, żeby było słone i ostrawe. Bo ja lubię ostro. Ostro pojeździć, ostro się zabawić. Także polecam. No, siódemkę daję, bez mydła. Siódemkę daję. Teraz mamy splitten. A tak, lingwistą nie jestem, kurwa, ale tam.
Podejrzewam, że to nie nasza produkcja, no ale chyba z przemytu są, no. Ta człowiek ze wsi to kurfele nawet nie umie otworzyć. <laughs> Jak się do tego dobrać? Jakoś się dobierzemy. Pomalutku, krasnoludku. Nic na siłę. O kurfele. Co one nam tu opakowali?
5 minutes later.
No i co to będzie? W tej chwili jesteśmy nad zalewem, przepływa tędy rzeka Kamienna. Jesteśmy na Brodach, piękny widok, tylko dzisiaj to takie szarawo, bo te chmury zaszły, także jak jest słoneczko tego, to polecam. Przyjeżdżajcie, bawcie się, tylko nie do przesady tam ziomale. <laughs> Ale w każdym razie polecam. Jak ktoś jest wędkarzem, ja osobiście tu byłem parę razy, no ale tak przyznam się bez bicia, że nie złowiłem nic, ale nałapałem się świeżego powietrza. No mam, krzywe nogi jak są. Puszka, kurczę. Chociaż ty, powietrze czyste, eleganckie. No spróbujemy to rozkminić.
Może tym paznokciem rozetnij.
Boję się, że złamę. <laughs> A jakbym złamał, no to znowu trzeba będzie czekać, aż odrośnie.
A ile taki rośnie?
Za 3 tygodnie. No kurde, no. No i co to będzie? Nie dość, że człowiek ślepy, głuchy, niewidomy, to jeszcze trzeźwy, a to jest najgorsze. <laughs> Kurde, no nie otworzę tego, nie odkluczę tego. W mordę jeża. No, a tu czuję bluesa. Nie mam nic. No nie mam nic takiego ostrego. Coś trzeba zaradzić. Ach, kurde mój. Franczesko zawsze coś wymyśli. <laughs> Piękne opakowanie. No jak czekoladka. No, muszę przyznać, że moim skromnym zdaniem też w porządku. 1 na 10, siódemkę daję. Bez mydła. Zapamiętajcie sobie tą nazwę. W razie awarii to spoko luz. Odkluczymy zaraz następne. Tu mamy tak. Last gain 500 gram. No zobaczymy. Znowu będę miał problem. Nie, może tym razem lepiej. Udało mi się. O ja pierdzielę. Kawał chipsów.
Nie polecam, nie polecam. Moim skromnym zdaniem do dupy. <laughs> Jak ktoś tam będzie chciał to oszamać, to dwa. Nawet jeden. Nie wiem, kto to konstruował, ale idzie w odstawkę. Moment. <clears throat> Trzeba zachować kulturę. Sorry. Kurwa mać. Co za kicha. Także tą lasagne se darujcie, chłop. Darujcie się, ziomki, kurwa. To już jest totalna porażka. Czas. Premium tortilla chips. No takie, powiem szczerze, takie ewentualnie piątkę bym dał, więcej nie. No niby smak jest, ale takie mdłe. Tu mamy Pringlesy. Zobaczymy, co one tu skonstruowały z tych Pringlesów. Kto to robił te otwieradła, to nie mam głowy. Dobrze, że człowiek nie obgryza paznokci, a tym bardziej, że nie ma czym, ale... <laughs> Ale zabunkrowane, ja pierdzielę. Ale ten szampion to jest taki ugacony. Do tego to polecam wam przepić pianą, bo poszło. Poszły konie po betonie. O, w porządku. Jak ktoś lubi słone, to polecam. Ja przykładowo lubię słone. No to przydałoby się jeszcze trochę tej ostrości by się przydało, no ale są jakie są. Tu daję, ziomale, jak ktoś lubi na słono, a akurat to się nadaje do piany, to polecam. To daję ósemkę, bez mydła. I tu mamy Dragon Sweet Chili Takis Maestro. Ach, z tymi otwieraniami to tu jest. Amerykańskie. Zobaczymy, jak amerykańskie, zobaczymy to, co te Jankesy tam skonstruowały. <clears throat> Pierwszy raz coś takiego widzę. No, w smaku dobre i ostrawe, a o to mi właśnie chodziło. <clears throat> One są twarde, ja to bym za długo glamał, to było. <laughs> Jak ktoś się lubi bawić, to polecam jeszcze raz. Takis. Ostre i w smaku są ok. No, siódemkę dam. Bez kitu. O, <clears throat> sorry, ale muszę złapać gryza.
No i tu mamy Salt Chip Challenge. Ło. To jest to. To jest ta ostrość, która powinna być. Znowu ta folika, jak boćka mego. Chodź do tatusia. No. Co my tu mamy? O kurwa. Czarna ręka. <laughs> Był kiedyś taki program. Czarna ręka. Taki dla dzieci. O, ale to było kupę lat temu. Ej, z tymi otwieradłami to ja mam, kurde mula. No to widzę, że raczej taki pojedynczy. Co my tu mamy? O, taki trójkącik pojedynczy. Ło! Nie, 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 nie. O! Ja pierdzielę. Ja pierdolę. To jest coś takiego w tym stylu, co był ten kurfele, wiesz, ten sos, co był. Ja pierdolę. Tak słone i tak niedobre, że...
A pokaż język.
Ja pierdzielę. Nie, ziomale, nie polecam absolutnie. No, ale znowu mnie pokrzywi kurfele i ojeju, kochany. To jest kurfele. Muszę przepić, bo kto takie wynalazki tworzy? Ja nie mam pojęcia. Ten, co to skonstruował, <clears throat> ja bym mu sam to dał, żeby... Porażka, normalnie porażka. Ja pierdzielę. Nie, no muszę przepić, bo nie to, że mi się pić chce, tylko ja... O, ja pierdzielę. Ustawimy tak. To jest to i to jest do odrzutu. Nie wiem, kto to konstruował. Te po kolei to mają jedną wspólną cechę. Są w porządku. Prawie wszystkie są na jednakowej płaszczyźnie. Te polecam. A to już nie mogę się patrzeć na to. Ojeju! Nie, muszę kurwelem. Zawsze na koniec muszę jakoś pierdolić się na minę. Kurwa mać. Znowu mi musisz na jakąś minę walić, kurde mu. Jak boćka mego. Nie, muszę zajarać, bo kurfel. Gdzie żeś ty to kupował, kurfel? To badziewie. Ja pierdzielę. Ło. Te są spoko, elegancja, Francja, ale te dwa to...
Out. Znowu mi smak popsuł, kurwa. Do jutra albo do pojutrze. <laughs> Ale to woda to zabielana, to ryż, kurwa, z tym. Z budyniem. Budyń to jest taki, wiesz, możesz przecedzić przez sitko, nie? O, nie mogę patrzeć na to. Panie dyrektorze, nie mogę na to patrzeć. Bo <laughs> te dwa to jest odrzut. Nie wiem, czy kura by to zjadła. Pozdrawiam kurfele, ziomali z harcerskiej. Nie będę wpadał, przyjdę, bo wystarczy, że tam wpadłem. <laughs> Odwiedzę was, kurfele, tam zawsze ciągnie człowieka na stare śmieci. Ojeju, kochany, matko i córko, z którego bądź kościoła. B.
I pozdrowienia masz od tego gościa, co do Mariolki przyjeżdżał na wczasy z Sandomierza, taki gość w okularach.
Do jakiej Mariolki? Pozdrawiam, ziom. Pozdrów ode mnie tam Mariolkę, wiesz. Jak ją odwiedzisz jeszcze, to tam... <laughs> Ziomki, niedługo wskoczymy jeszcze na odcinek wędkarski. Mam nadzieję, że złowię wam jakiegoś szczupca albo coś tam, coś tam. Maj się zaczął. <coughs> Także jest łapanka na szczupaki. Do następnego, trzymta się. Pozdrówka, zdrowia życzę. Narka. To wypierdol. Ziomale, dziękujemy za oglądanie nas. Oglądajcie nas w kolejnych odcinkach. Jak jeszcze tam będę, coś tam będę, coś tam będę. <laughs> Filmy moje z Bigotką albo z czym? Z Binkiem pojawią wam się albo tutaj, albo tutaj. <laughs> Będziecie zorientowani, o co kaman, kurwa. Bądźcie w temacie, czym się. No, zostawcie suba i łapkę w górę, kurwa. Rozkluczam się.